Oto rowerek Space. Super towarzysz każdego spaceru. Rowerek do intensywnej zabawy? To musi być Space. Pomaga dziecku nauczyć się łapania równowagi i szybkiego reagowania na drodze. Da radę także w trudnym terenie. Uwaga! Zabawa start! Podziwiajcie, co potrafi mały rowerzysta. Space nadaje się dla dzieci o wzroście od osiemdziesięciu centymetrów, ale na szczęście rośnie wraz z nimi. Ma tyle zabezpieczeń, że każda zabawa będzie samą przyjemnością. A gdy się zmęczymy, lekkim krokiem ruszamy do domu.